Witam Państwa serdecznie. Ten tutorial, ten filmik jest dedykowany dla akordeonistów początkujących, którzy już troszeczkę grają i mają chociaż fundamentalne pojęcie o graniu prawą, jak i lewą ręką na akordeonie. Jest to bardzo łatwa poleczka, aczkolwiek uważam, że można zrobić tą taką miniaturową etiudę, miniaturowe ćwiczenie, wprawkę, jak zwał, tak zwał, aby sobie polepszyć, udoskonalić swoją technikę gry. Do rzeczy. A więc, żeby zagrać tą poleczkę, trzeba się nauczyć na przykład basować tak. Przybliżę to troszeczkę, nie będzie mi widać, ale za to będzie widać akordeon, instrument, co ja tu robię. O, teraz jest ok. Proszę Państwa, C i gramy to w koło. Niektórzy to mówią na krzyż, ale ja bym to nie nazwał krzyżem, tylko raczej trójkątem. C, C, G, C, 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 G, C. Jeszcze raz. Tak to wychodzi. Ja używam akurat septymowych, o tym też będzie później. To się trzeba nauczyć. Teraz tak, prawa ręka. Prawa ręka przed przystąpieniem do tego proponuję takie ćwiczenie, bo to nam będzie potrzeba. Albo trzema palcami podzielić te ćwiczenie jakby na pół. I teraz jest taka sprawa. Ustawiamy paluszki tak. I jest dokładnie co drugi. A żeby to zrobić, to takie ćwiczenie. To jest drugi paluszek. To się łączy z tamtym drugim ćwiczeniem. Lub tak.
Tom. Takie ćwiczenie. I tu. I właśnie gramy w ten sposób, że tylko początek troszeczkę jest inny. I przestawiamy całą rączkę. I tu właśnie to jest dosyć motyw, który się powtarza tu mnóstwo razy. I teraz to wszystko przestawiamy tu i robimy dokładnie ruch taki sam. I przestawiamy. I znowu to samo. Albo inaczej obliczyć paluszki. I od tego zacząć. O właśnie, tu. Basowanie połączyć z basowaniem, nie traktować tego tak bardzo muzycznie, bardziej raczej tak punktowo, komputerowo, jak robot, jak na maszynie to by trzeba było robić. I przestawiamy. I G, i G w basach. I tu możemy wszelako od i tak dalej. Ale co jest tak? Wszystkie te przejścia i ozdobniki na basach to nie są arcytrudne. Trzeba by się nauczyć połowę po prostu gamy. Na przykład wstęp ja tam zagrałem. Taki ruch ręki. Od G. Co drugi, drugi guzik. I ten ruch ręki będzie cały czas tak. I na przykład tu ja gram F i G i C. Ci, którzy jeszcze nie dadzą rady w tej trójkąt, to można tak to zagrać.
Ale ważne, żeby się wprawiać, bez przerwy podnosić poprzeczkę. Jak już tak się nauczymy, to próbować w trójkąt. Myślę, że to by było bardzo pomocne. Tak samo te półgamy. Na razie tyle. Potem zobaczymy na kolejnych filmikach, jak to będzie to wyglądało. Jakie będzie wasze komentarze. Drodzy Państwo, ja gorąco, serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTube. Coraz tych subskrybentów mam coraz więcej i cieszę się bardzo z tego. Jak również do obserwowania mojej strony fanpage na Facebooku, Usługi Muzyczne Ryszard Mirowski, bo moja strona internetowa jako tako jeszcze nie jest gotowa, jest w realizacji, ale już się zbliżamy do końca. Tam na pewno będą różne kursy, tutoriale i wszystko, cała moja wiedza postaram się zawrzeć w taki bardzo prosty, przyjazny sposób dla ludzi pragnących się udoskonalić, czy też samych początkujących. Dziękuję Państwu.